W listopadzie 2022 roku Senat Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił 2023 rokiem Mikołaja Kopernika. Datę powiązano z rocznicą 550. urodzin i 480. rocznicą śmierci Mikołaja Kopernika, pierwszego w historii Polaka, który okrył się światową sławą za swe rewolucyjne odkrycie. Z tej okazji postanowiłem wybrać się śladami tego wybitnego człowieka do miejsc, z którymi był związany najmocniej. Miałem również dwa prywatne powody, by przynajmniej raz w życiu taką podróż odbyć, ale o tym nieco dalej. W Polsce oraz w całym cywilizowanym świecie postać Mikołaja Kopernika jest kojarzona z jego epokowym odkryciem, które w jego czasach wielu uważało za niedorzeczne i niezgodne z Pismem Świętym, będącym w tamtych czasach niepodważalnym autorytetem, nie tylko religijnym, ale również naukowym. Czas pokazał, że to Mikołaj Kopernik miał rację, a jego krytycy byli w błędzie. Mikołaj Kopernik przyszedł na świat 19 lutego 1473 roku w polskim Toruniu, który polski był raptem od 19 lat. Wcześniej przez 226 lat miasto to należało do państwa krzyżackiego. Oni to lokowali Toruń w 1233 roku. Ciekawe jest to, że Nowogrodziec był lokowany, czyli zakładany na prawie u nas nazywanym niemieckim o miesiąc wcześniej niż rodzinne miasto wielkiego astronoma. W tym samym dokumencie po raz pierwszy wspomniana została wieś Gościszów. Niemiecki zakon krzyżacki nie lokowałby Torunia, gdyby na te tereny ziemi chełmińskiej nie sprowadził ich polski książę Konrad Mazowiecki, który nie radził sobie z sąsiednimi pogańskimi pruskimi plemionami i sprowadził ów zakon, by pomogli mu ich ujarzmić. Jak później czas i historia pokazała, był to wielki błąd, który na Polskę sprowadził wiele nieszczęść. Co ciekawe, Mikołaj Kopernik oraz jego ojciec, również noszący imię Mikołaj, mieli swój udział w walkach z zakonem krzyżackim. A wcale nie musiało być to takie oczywiste. Dlaczego? Każde polskie dziecko o Koperniku w szkole uczy się m.in. takiego krótkiego powiedzenia. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskiego wydało plemię.
No i o te polskie plemię tu chodzi. Wiadomo, że przyszłego wielkiego astronoma wykarmiła niemiecka pierś jego matki Barbary z domu Watzenrode. Rodzina matki Mikołaja Kopernika była zamożną, kupiecką rodziną pochodzenia niemieckiego. W tamtym okresie ludność pochodzenia niemieckiego stanowiła większość mieszkańców polskiego Torunia. Niepewne co do pochodzenia są również korzenie ojca Mikołaja Kopernika, którego rodzina od kilku pokoleń zamieszkiwała ówczesną stolicę Polski, czyli Kraków. Niektórzy uczeni niemieccy uważają, że również rodzina Mikołaja Kopernika od strony jego ojca była pochodzenia niemieckiego. Wielu polskich badaczy z kolei uważa, że rodzina Koperników miała raczej polskie pochodzenie. Przodkowie Kopernika najprawdopodobniej mieli się wywodzić z dzisiejszej wsi Koperniki, leżącej obok miasta Nysa w obecnym województwie opolskim. W XIV wieku, kiedy mieli tam żyć domniemani przodkowie sławnego Kopernika, miejscowa ludność była polskiego, czy też jak chcą niektórzy ogólnie słowiańskiego pochodzenia. W XIX, a zwłaszcza XX wieku były okresy, kiedy zarówno Polacy, jak i Niemcy zaciekle próbowali narzucić swoją narrację o pochodzeniu rodziny Koperników. W czasie przed II wojną światową i w jej trakcie emocje na tym tle były największe. Znany jest fakt, że kiedy Niemcy w 1939 roku zaczęli okupację Polski, to m.in. w Warszawie na pomniku Mikołaja Koperniki zakryli polski napis Mikołajowi Kopernikowi rodacy, montując tablicę z niemieckim napisem Wielkiemu astronomowi Mikołajowi Kopernikowi. W lutym 1942 roku 22-letni Maciej Aleksy Dawidowski, pseudonim Alek, harcerz Szarych Szeregów, chciał zdjąć niemiecką tablicę 19 lutego w 469. rocznicę urodzin astronoma. Wcześniej jednak prowadził rozpoznanie. 11 lutego 1942 roku około 6 rano, udając pijanego, wszedł na cokół, chcąc sprawdzić, jak mocno są przykręcone śruby mocujące tablicę. Gdy stwierdził, że można je odkręcić gołymi rękoma, postanowił wykonać to natychmiast, bez jakiegokolwiek ubezpieczenia. Nieopodal pomnika przy krakowskim Przedmieściu 1 mieściła się miejska komenda policji. Choć spadająca tablica spowodowała hałas, nikt nie zwrócił uwagi na działanie Dawidowskiego. Zdołał ukryć ciężką płytę w śnieżnej zaspie na rogu ulicy Oboźnej.
2 dni później wraz z dwoma przyjaciółmi przewiózł tablicę sankami na Żoliborz, do piwnicy swego mieszkania przy ulicy Mickiewicza 18. W czerwcu 1942 roku niemiecka tablica została zakopana w ogrodzie Rosmanów przy ulicy Sułkowskiego 45. Nie trzeba tu specjalnie dodawać, że ryzykował własnym życiem, gdyby został przyłapany przez Niemców w czasie demontażu tej tablicy. Ten akt był jednym z elementów wojny psychologicznej i propagandowej między Polakami i Niemcami w tym strasznym okresie. Sam Kopernik zapewne znał dobrze oba języki, ale trzeba pamiętać, by dzisiejszego znaczenia świadomości narodowej nie przenosić na wiek XV czy też XVI, kiedy żył ten wielki astronom. Mikołaj Kopernik swe przywiązanie do Królestwa Polskiego jednoznacznie zamanifestował podczas wojny z niemieckim zakonem krzyżackim w latach 1519-1521, kiedy to zorganizował obronę Zamku Olsztyńskiego przed wojskami zakonu. W tamtym czasie Mikołaj Kopernik w Olsztynie pełnił funkcję administratora warmińskiego dominium. Mikołaj Kopernik na ziemiach polskich szczególnie związany był z pięcioma miejscowościami. Toruniem, gdzie się urodził i mieszkał przez 10 pierwszych lat swojego życia, Krakowem, gdzie studiował, zanim wyjechał na studia do włoskiej Bolonii i Ferrary, Lidzbarkiem Warmińskim, Olsztynem i Fromborkiem, gdzie mieszkał najdłużej i tam zakończył swoje życie. Właśnie we Fromborku napisał dzieło swojego życia, dzieło napisane w języku łacińskim, a polski tytuł tego dzieła to Mikołaja Kopernika Toruńczyka o obrotach sfer niebieskich, ksiąg 6. W swoim dziele podważył istniejącą wówczas teorię geocentryczną, podpartą autorytetem Biblii, że to Ziemia jest w centrum wszechświata, a Słońce i inne planety krążą wokół niej. Stworzył nową teorię zwaną heliocentryczną, że to Słońce jest centrum wszechświata, a Ziemia i inne planety krążą wokół niego. Dlatego mówi się o Koperniku, że wstrzymał Słońce i ruszył Ziemię. Dzieło Mikołaja Kopernika zostało wydane 21 marca 1543 roku, 2 miesiące przed śmiercią ciężko chorego już autora.
Początkowo przez Kościół katolicki praca Kopernika została przyjęta wstrzemięźliwie, tym bardziej, że wkrótce po wydaniu dzieła autor zmarł, więc nie bardzo już było z kim polemizować. Ostro krytykowali zaś dzieło Kopernika ówcześni religijni reformatorzy, którzy doprowadzili do rozłamu wśród zachodnich chrześcijan, Niemiec Marcin Luter i Francuz Jan Kalwin, którzy swoje kościoły protestanckie oparli na dosłownym odczytaniu Biblii i upatrywali w niej źródła wiedzy o świecie. Luter takimi słowami wyraził się na temat Kopernika. Ten głupiec chce wywrócić całą sztukę astronomii. Ostatecznie Kościół katolicki uznał dzieło Kopernika za szkodliwe i w 1616 roku umieścił je w indeksie ksiąg zakazanych. To oznaczało zniszczenie wyklętych egzemplarzy księgi, której czytanie wiązało się odtąd z represjami. Dopiero w roku 1835, czyli po ponad 200 latach, dzieło Kopernika zostało usunięte z tego indeksu i każdy katolik mógł teraz swobodnie się z nim zapoznać. Mikołaj Kopernik zmarł 24 maja 1543 roku we Fromborku i został pochowany w miejscowej katedrze. Przez ponad 250 lat nikt specjalnie nie interesował się grobem wielkiego astronoma, a sama katedra przechodziła w tym czasie różne koleje losu. Zwłaszcza mocno została doświadczona w XVII i na początku XVIII wieku, kiedy to wojska szwedzkie urządziły sobie stajnię dla swoich koni, a szwedzcy żołnierze zabawiali się wyciąganymi z krypt doczesnymi szczątkami pochowanych tam duchownych. Choć jak czas później pokazał, nie tylko duchowni byli chowani w tej katedrze. Dopiero w roku 1802 grupa polskich badaczy z Warszawskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk rozpoczęła we fromborskiej katedrze poszukiwanie grobu Mikołaja Kopernika. Nie znaleźli go, gdyż nie wiedzieli, gdzie dokładnie mają go szukać. W kryptach czy może pod posadzką katedry, bo tam też chowano zmarłych. Nie było już nikogo, kto mógłby wskazać, w którym miejscu tej dużej katedry należy szukać. 5 lat później, w 1807 roku, odnaleźć grób Kopernika zapragnął sam Napoleon, który zlecił to jednemu ze swych oficerów. Ten jednak w niesprzyjających warunkach i z braku kompetencji nie był w stanie wywiązać się z zadania. Najpoważniejsze poszukiwania przeprowadzili Niemcy w 1939 roku, kiedy na czele tego państwa stał Adolf Hitler.
Wytypowali miejsce, gdzie według nich prawdopodobnie pochowano Kopernika, wykopali kilka trumien z doczesnymi szczątkami lepiej lub gorzej zachowanymi, ale nie byli w stanie ustalić, która trumna mogła ewentualnie należeć do Kopernika. Trumny nie posiadały prawdopodobnie żadnego opisu, kogo w nich złożono. Niemcy chcieli uczcić Kopernika, stawiając mu w miejscu pochówku w katedrze pomnik, bo w czasach III Rzeszy był uznawany, bez żadnych zbędnych wątpliwości, za Niemca. Ostatecznie tego pomnika nie postawili, bo nie byli jednak pewni, czy aby na pewno znaleźli Kopernika. W 2005 roku cały świat obiegła sensacyjna informacja, że polscy badacze z Akademii Humanistycznej w Pułtusku odnaleźli w katedrze we Fromborku grób Mikołaja Kopernika. W roku następnym, 2006, Akademia Humanistyczna w Pułtusku organizowała spotkanie dla szkół noszących imię tego wielkiego astronoma, by na nim podzielić się informacjami związanymi z okolicznościami tego odkrycia. Szkoła, w której wówczas pracowałem, nosiła imię Mikołaja Kopernika, a jej dyrektor był zainteresowany, by nasza placówka w tym spotkaniu była reprezentowana, więc pojechałem na to spotkanie wraz z jedną z najlepszych uczennic w szkole. Na tym spotkaniu miałem okazję wysłuchać prelekcji, jakie były okoliczności podjęcia decyzji w poszukiwaniu tego grobu i w jaki sposób prace poszukiwawcze przebiegały. Dzięki temu spotkaniu miałem okazję poznać osobiście osoby, które ten grób odnalazły. Był to profesor archeologii Jerzy Gąsowski, który kierował tymi badaniami, oraz archeolog Beata Jurkiewicz, która była pierwszą, albo mówiąc ostrożniej, jedną z pierwszych, która do grobów Kopernika się dokopała. Na portalu YouTube można znaleźć bardzo ciekawy film, który dokumentował to odkrycie pod tytułem Tajemnica grobu Kopernika. Film jest świetnie zrobiony i pokazuje, jak ustalono, że grób, który znaleziono, to faktycznie grób Kopernika. Profesor Jerzy Gąsowski napisał dwie książki związane z odkryciem grobów Kopernika. Jedna z nich pod tytułem Spotkanie z Kopernikiem – Kulisy odkrycia opisuje również otoczkę medialną związaną z tym odkryciem i problemami różnego typu, na które się natknęli przy realizacji tego projektu. Tą niewielką książeczkę czyta się jak powieść sensacyjną. Naprawdę warto.
22 maja 2010 roku w katedrze fromborskiej odbył się powtórny pogrzeb Mikołaja Kopernika, kiedy jego doczesne szczątki zostały wcześniej gruntownie przebadane. Mimo wszystko są naukowcy, którzy nie mają przekonania, że odkryte szczątki w katedrze fromborskiej to na pewno Mikołaj Kopernik. Małe są jednak szanse na to, że w przyszłości ktoś będzie próbował podjąć się zbadania tego tematu ponownie, gdyż nie jest to prosta sprawa, co udowodniły badania z lat 2004-2008. Co wspólnego Mikołaj Kopernik ma z Gościszowem? W roku 1999 ukazała się książka pod tytułem Tajemnice, zamki, podziemia, przewodnik jakiego nie było, autorstwa pani Joanny Lamparskiej. W tej książeczce znalazł się podrozdział o gościszowskim zamku, w którym pojawiła się informacja m.in. o listach Mikołaja Kopernika, które miały się znajdować w zamkowej bibliotece przed II wojną światową. Dużą część informacji zawartych w tym rozdziale autorka otrzymała od pani Małgorzaty Stankiewicz, która w 1980 roku napisała o gościszowskim zamku pracę magisterską, a 29 lat później, w roku 2009, wydała o nim książkę. Pani Stankiewicz nawiązała kontakt z synem ostatnich właścicieli zamku, baronem Friedrichem Karlem Egelingiem, który sam się w nim urodził w 1924 roku. W jednym z listów do pani Stankiewicz baron Egeling napisał, a właściwie wymienił, że w zamkowej bibliotece znajdowały się również listy Mikołaja Kopernika. Pani Stankiewicz dodała, że o tych listach opowiadała mu matka i babka. On sam wówczas, z racji bardzo młodego wieku, nie bardzo się tym interesował. I jeśli to, co napisał baron, który zmarł w roku 2022 w wieku 98 lat, było prawdą, to jest to pewna mała sensacja. Przez 480 lat od śmierci Mikołaja Kopernika wiele jego osobistych rzeczy zaginęło, w tym również wiele listów, o których wiadomo, że były, ale ich los jest nieznany. Gościszowskie listy Kopernika miały spłonąć wraz z zamkiem w 1945 roku. Mam jednak taką cichą nadzieję, że jeżeli te listy faktycznie znajdowały się na zamku, to niekoniecznie musiały spłonąć. Wiadomo, że niemieccy mieszkańcy Gościszowa w lutym 1945 roku nie uciekali w popłochu przed nadciągającą Armią Czerwoną, ale od wielu dni przygotowywali się do ewakuacji. Listy nie były gabarytowo duże, a właściciele znali ich wartość historyczną. Baron Egeling wspomniał również pani Stankiewicz, że jego rodzina została okradziona na terenie Czech, kiedy uciekała przed nadciągającą Armią Czerwoną. Może kiedyś jeszcze coś w tym temacie się pojawi. Życie jest pełne niespodzianek.
Mój rodzinny dom sąsiaduje z tym zamkiem, a właściwie już tylko jego smutnymi ruinami. Więc to też był dla mnie argument, by w taką rocznicę podążyć śladami tego słynnego Polaka z niemieckimi korzeniami. Na koniec warto wspomnieć o uczniach i nauczycielach Szkoły Podstawowej w Gościszowie, którzy aktywnie włączyli się w program Szkoła Przyjaciół Kopernika, którego celem było uczczenie wielkiego astronoma i uczonego. Przeprowadzone zostały lekcje na temat Mikołaja Kopernika, przygotowane kartki urodzinowe oraz przedstawienie teatralne prezentujące jego dorobek. Uczniowie stworzyli tematyczną grę planszową oraz nakręcili krótki filmik o najwybitniejszym polskim astronomie, który umieścili na szkolnej stronie internetowej. Kopernik może trochę epizodycznie, ale pozostawił swój ślad w tej śląskiej miejscowości, o czym warto pamiętać.